Był też po konferencji prasowej bokser. Pytam z ciekawości, bo może 3-4 uczestników dosłownie nie ustanowiło tego rekordu. Trochę przekłamany ten bokser?
Nie, ja myślę, że to w ogóle nie ma co analizować tego boksera, bo to jest zwykła zabawka. To ja nie wierzę, że to jakoś tam bardzo dokładnie mierzy siłę ciosu. Poza tym ta gruszka jest dosyć nisko. Nie, to w ogóle nie ma się co w ogóle wdawać w tą dyskusję. To absolutnie to nie jest, pomimo tego, że ja miałem licznik zapięty, to nie jest to żadne przełożenie na siłę ciosu. Poza tym jeszcze ważniejsza od siły ciosu w walce, jeszcze ważniejszy od siły ciosu w walce jest timing. Bo wielu bokserów bije bardzo mocno, ale to chodzi o to, żeby uderzyć wtedy, kiedy rywal tego nie widzi albo się tego nie spodziewa. To jest największa sztuka.